Nazywam się Ewelina Frankowicz i właśnie obroniłam inżyniera na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku Politechniki Białostockiej na kierunku biotechnologia. I moim tematem pracy inżynierskiej było zbadanie skuteczności promieniowania U V C w dezynfekcji powietrza w salach laboratoryjnych. Polegało to na zbadaniu jakości mikrobiologicznej powietrza przed promieniowaniem i po nastawianiu lamp otwartych i przepływowych i dezynfekcji powietrza w salach. Od dzieciństwa w sumie interesowałam się matematyką i biologią i to były moje główne zainteresowania. Poszłam też w tym kierunku, połączyłam matematykę, czyli właśnie politechnikę, i biotechnologia jest bardzo związana właśnie z biologią, z chemią, więc jeśli ktoś uważa, że te przedmioty go interesują, jak najbardziej zapraszamy. Zamierzam kontynuować naukę na magisterce na Politechnice Białostockiej. Serdecznie polecam studia na Politechnice Białostockiej. Nauczycie się wiele, zobaczycie wiele i doświadczycie wiele.